Kontynuując poprzedni filmik, nadal rozkładamy wielomian na czynniki pierwsze i nadal to robimy taką metodą, powiedzmy, rozpisać to w środku. Czyli mam tak dwa y kwadrat plus trzy y, czyli dwa y kwadrat plus dwa y plus y plus jeden. I teraz pytanie pierwsze. Dlaczego trzy y zapisałam w postaci dwa y plus y? Z tego względu, że przed tym stało mi dwa y kwadrat. No i fajnie powiedziałam, no nie? Yy, ale chodzi o to, że jak to rozpiszę, to wtedy te dwa wyrazy mają jakiś wspólny czynnik, dzięki czemu będę mogła go wyłączyć przed nawias. Mm, a nam chodzi o to, żeby uzyskać z tych wszystkich mm, wielomianów tutaj, to chcę zamienić na coś z mnożeniem. Dlaczego tak chcę? Bo łatwiej jest mi to liczyć. I dobra, wracając do przykładu, bo znów zaczynam robić dygresję niepotrzebnie. dwa y kwadrat przepisuję. trzy y zapisuję jako dwa y plus y. Z tego względu, żeby łatwiej mi było właśnie zgrupować ten wielomian, łatwiej będzie mi to zamienić na mnożenie. I teraz tak, dlaczego, te, dlaczego nie zapisałem tego y plus y plus y? Bo by mi to nie było do niczego potrzebne. Trzeba patrzeć najczęściej, co stoi tu przed tym. Tak jak w tych przykładach z wcześniejszego filmiku. Widziałam, że tu jest trzy, no to trzeba rozłożyć to tak, żeby była ta liczba najczęściej, która tu stoi. Zresztą w kolejnych przykładach będzie to jeszcze jaśniejsze. Mm, dobra. I teraz tak. Mam dwa razy y razy y plus dwa razy y plus y plus jeden. No i teraz znów bierzemy i zaznaczamy. dwa y, dwa. Hop. I to się równa. Mm, wyrzucam dwa y przed nawias. Tu mi zostało y plus. Jak to zasłonię, to nie mam nic. Ale jak nie mam nic, to muszę dać jedynkę, bo dwa y razy jeden daje dwa y. Pamiętamy, jak wyrzucamy coś przez nawias, to zawsze to się musi mm, po z powrotem po przemnożeniu dać to, co było trochę wcześniej. I co nam zostało? Plus y, y plus jeden. I popatrzcie, to jest y plus jeden i tu też jest. Zrobię to w nawias. A dlaczego? Bo teraz tutaj to całe mogę wyrzucić przed nawias i Wyrzucam przed nawias. I otrzymuję nasze mnożenie, czyli będzie dwa y plus jeden. Dlaczego jeden? Pytanie najczęstsze. Dlaczego jest tam jedynka? Dlaczego jeden? Bo mnożę to, co jest przed nawiasem. Trochę lakonicznie to brzmi, ale popatrzcie, jak to wyciągnęłam tu, to dwa y plus jeden razy jeden daje mi dwa y plus jeden. Nie zapominamy, że to jest mnożenie, że tu mnożymy. Zawsze w jedną i w drugą stronę to musi działać. Mm. I to tak naprawdę, mm, ja wiem, że rzadko to jest w szkole wspominane, że jeden razy liczba to jest ta liczba, tak? Zawsze. Zawsze, zawsze jak tak pomnożymy, oj, czekajcie, bo nie widać, to jeden nasza, razy nasza liczba jest ta liczba. I tutaj też tak było, dwa y razy jeden. Dlaczego? Żeby otrzymać to dwa y. Mm, ja wiem, że to na początku nie, nie wydaje się szybsza metoda, że łatwiej jest coś wyliczyć, ale tak naprawdę po, mm, po praktyce to, to wychodzi, że to jest łatwiejsze. I teraz lecimy kolejny przykład. X do trzeciej minus trzynaście x plus dwanaście. I teraz popatrzmy. Tu jest jedynka. To jak mogę z... Wiecie co, ja to przepiszę na drugą kartkę ten przykład. X do trzeciej Oj, minus trzynaście x plus dwanaście. To się równa. I teraz tak. Tu przed x do trzeciej stoi taka jedynka, no nie? I teraz jak mogę z minus trzynaście x zrobić, żeby było coś z dwunastką i coś z jedynką? No i jak? dwanaście plus jeden jest przecież trzynaście. Czyli mogę to rozpisać, że to jest minus x minus dwanaście x. Więc zapisuję jeden razy x do trzeciej i tą trzynastkę zastępuję tym. Minus x minus dwanaście x plus dwanaście. A, pamiętamy, że chcę to zamienić na mnożenie. Po to to wszystko i po to się tak pocimy przy tym. Mm, I teraz tak. Tu mam x do trzeciej i x, więc x wyrzucam przed nawias. Zostaje mi x kwadrat minus jeden. Tu co mogę wyrzucić? dwanaście. Więc wyrzucę nawet minus dwanaście. Minus dwanaście razy x plus jeden. I czy otrzymaliśmy wzór, yy, czy otrzymaliśmy yy, jakieś podobne rzeczy w nawiasie? No de facto jeszcze nie. Ale dlaczego? Bo tutaj to nam bruździ. Będę pisać teraz na różowo. X do drugiej minus jeden to się równa x minus jeden, x plus jeden. Dlaczego? Bo istnieje taki wzór skróconego mnożenia a kwadrat minus b kwadrat równa się a minus b, a plus b. Dokładnie z tego skorzystam. Minus dwanaście x plus jeden to się równa x plus jeden, x plus jeden. Wyrzucam to przed nawias. I zostaje mi x, x minus jeden minus dwanaście. Więc teraz muszę to poprze-, poprzemnażać, co mam tu w nawiasie. Czyli x plus jeden, x kwadrat minus x minus dwanaście. No i to na tym kończymy.